Witajcie w 20. odcinku vlogu Sowiej Kuchni. Uwaga, uwaga! Nie, to nie święty Mikołaj, a uwaga, Tapcel lub Tapcel gotuje. I właśnie mam dla was taki konkurs z okazji osiemnastki mojego kolekcjonowania gazet. Z programów telewizyjnych i różnych tam gazet. Mam też jakieś angory też zdarzają. Otóż mam taki konkurs, w którym do wygrania jest obraz pochodzący ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Wolicy. I uwaga, na pytanie konkursowe, uwaga, uwaga, pytanie konkursowe, na przykład pytanie konkursowe jest takie. Kiedy ukazał się pierwszy numer gazety Biedronkowej? Kropka, znaczy, kiedy ukazał się pierwszy numer gazety Kropka TV? I macie na to jeszcze jest jedno pytanie. Kiedy ukazał się pierwszy numer Angory? I w którym roku ukazał się pierwszy historyczny numer poradnika domowego? I do wygrania w tym konkursie jest, uwaga, uwaga, do wygrania w tym konkursie jest obraz pochodzący z, robiony w Środowiskowym Domu Samopomocy w Wolicy, w którym od 2023 roku jestem uczestnikiem. I te pytania macie odpowiedzieć do końca miesiąca. Zwycięzca jest jeden, zwycięzca pierwszy, który odpowie na te pytania prawidłowo, wygrywa mój obraz. To tyle. Cześć.